W sobotę na placu Chopina odbył się zapowiadany i oczekiwany przez najmłodszych piknik z okazji Dnia Dziecka. Wydarzenie to przyciągnęło wiele rodzin i dzieci, które mogły cieszyć się licznymi atrakcjami przygotowanymi przez organizatorów. Na uczestników czekało m.in. piana party, a także dmuchańce, które wzbudziły ogromne zainteresowanie wśród najmłodszych. Pierwotnie planowano, że wszystkie występy artystyczne odbędą się na placu Chopina na świeżym powietrzu. Niestety kapryśna w sobotę pogoda pokrzyżowała te plany. Silny wiatr i intensywne opady kilkakrotnie przeganiały z placu Chopina organizatorów, co zmusiło ich do zmiany lokalizacji sceny. Ostatecznie pokazy artystyczne przeniesiono do atrium Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika. Tam odbyły się występy, które początkowo miały mieć miejsce na placu Chopina. Wśród nich można było podziwiać m.in. spektakl Teatru Supernowa oraz animacje przygotowane przez instruktorów z Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika. Krótko podsumowując, pomimo niesprzyjających warunków atmosferycznych, piknik z okazji Dnia Dziecka zakończył się sukcesem, co było widać po zadowolonych buziach samych uczestników.
Dwójki górą. Idziemy. Raz, dwa, pod mostem. Raz, dwa, odwrotnie. Raz, dwa, odwrotnie. Raz, dwa, zamiana. Raz, dwa.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.